Part Mateusza Rybaka. Znasz Mateusza Rybaka?
No.
To jest bardzo gorący part w internecie ostatnio i zobaczymy, co Mateusz Rybak i jego kamerzysta zaprezentowali. Zaczynamy.
Odpaliłeś nutę, jak coś na Spotify.
Spotify'a.
Po pierwsze, part się nie odtwarza, więc to już pierwsza czerwona flaga. Yy, dobrze. Jeszcze raz spróbujemy. Dobrze, może dla, dla, dla kontekstu opowiedz, skąd znasz Mateusza Rybaka, Boro?
Z Kalifornii, bo, bo przychodzę tam Bomb Monstery.
pięćdziesiąt, spoko. Co myślisz?
Zajebiste, no. Dojebane.
Próbowałeś tą rurę yy, przejść.
Nie no, w ogóle stary, abyś tam przejść, kurwa, wszedłem.
Czyli mocny.
Opachę. No, no, grubo, grubo.
Mocne intro. Tutaj trik w Barcelonie yy, z krawężnika na wally.
A to z pięćdziesiąt było, czy nie?
Yy, tak. Oj, coś widziałem, że przy, przy zejściu coś się zadziało.
<laughs> To się zadziało, no.
Zaraz zobaczymy klatka po klatce, co tam się wydarzyło.
O kur... nie, no spoko, tak, to, to tak git. Ale... <laughs> No, dobrimo. Git. Uuu.
Tak, to było spoko.
Nie no, kurwa, ale popik jest slipik, kurwa, człowieku, pod ten kloc, tak na luzie.
I e, zaraz chyba najlepszy trik tego partu, czyli frontside kickflip przez, e,
Taki, kurwa, popas słupek, kurwa. No fajnie, fajnie.
przez słupek.
I na, no zajebiście. W zasadzie tam staliśmy przecież, nie? Jest, ten odjazd jest mega sketchy też.
Ale odjechał. No i bardzo, bardzo ładny part. Myślę, że zas- zasłużył na sponsoring od e, Adama Mality i pozdrawiamy Adama Malitę. Cześć Adam. No dobra, to dzwonimy do niego teraz. Dawaj jego numer na głośniku i zadzwonimy zapytać się.
Nie mam numeru, ale ten, na, znaczy, na Instagramie zadzwonię.
Dzwonię do Ameryki, kurwa, do Kalifornii.
Na Instagramie zadzwonię.
<laughs> O, to Kali, ale zamknięta już. O, zadzwoń do niego na Instagramie. Halo, cześć, jestem fanem, stary, właśnie obejrzałem twój part, co robisz?
Co robię? Chodzę z psem.
A, no to spoko, czyli kupiłeś sobie psa po parcie?
Oczywiście, że tak.
Okej, czy z innym psem? Czy cię, czy cię powijają właśnie?
Nie, na szczęście cztery łapy.
A, dobra. Słuchaj, bo mamy takie pytanie do ciebie. Ym, jak wrażenia w ogóle po parcie? Jesteś zadowolony z partu? Yy, który trik ci się najbardziej podobał? Opowiedz nam coś.
Co mi się podoba najbardziej? To, że go zrobiłem, że w końcu go wypuściłem i szczerze mówiąc, e, co dalej? Żałuję, że spadł śnieg, bo nie mogłem dograć paru rzeczy.
Okej, rozumiem. Czyli ty go sam nagrałeś i sam go wypuściłeś, bo nie dajesz propsów żadnemu kamerzyście, tak?
Nie no, propsy dla kamerzystów, no to jasne. E, Heller, Heller, Mikołaj, Heller, Mikołaj i Skorpion.
Okej, czyli kto cię nagrał? Powiedz nam, kto cię nagrał. Bo dzisiaj nie mówi się wystarczająco o kamerzystach. Poczekaj, Skorpion, po pierwsze.
No, Skorupski, Heller i Mikołaj.
Okej. Heller. Okej. I...
Mikołaj Wołąkiewicz.
Yy...
No, praca zbiorowa, tak to nazwijmy.
Okej, dobra. Rozumiem, rozumiem, fajnie. No i jak Adam skomentował twój part? Adam, Adam Malita, co jakby, czy wjechał jakiś bonus wewnętrzny, trochę pieniędzy, kilka więcej desek, jakieś ubrania nowe? Czy możemy spodziewać się twojego promodelu na skarpetkach?
<laughs> No, wydaje mi się, że nie w Polsce.
Ale czy była taka rozmowa, czy, czy Adam po prostu unika takich rozmów z tobą?
O, mi się wydaje, że to jest wrażliwy temat.
Nie chcesz, nie chcesz tego poruszać, okej, rozumiem. Respektuję twoją opinię. Ym... Chciałem ci powiedzieć, że part mi się bardzo podobał, właśnie go obejrzeliśmy i no, czekamy na dwójeczkę, czekamy na sequel.
Gracias. Gracias, gracias.
Kiedy można się spodziewać?
Ja, ja mam nadzieję, że na koniec tego roku.
Rozumiem, fajnie. Chciałbyś pozdrowić kogoś? Może masz ludzi, którzy cię wspierają na, tam na zapleczu?
O kurde, chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy pomogli mi to zrobić i tak naprawdę wspierali mnie w momentach, kiedy było naprawdę, naprawdę źle.
I mówiłeś, że I do Skate też?
Także...
Chciałeś pozdrowić? Bo nie dostrzegłem.
Czy ja chcę pozdrowić I Do Skate? Nie, chyba nie.
Tak? No dobra.
Nie, okej, dobra, rozumiem. Okej, no to dziękujemy ci za twój e, czas, czekamy na dwójeczkę i życzymy miłego wyjścia z psem.
Gracias, gracias. Miłego.
Na razie.